Przyroda na wyciągnięcie ręki. Jestem akurat dzisiaj na fajnej miejscówce. Zachęcam do oglądania. Cześć, witam serdecznie. Słuchajcie, jestem na kempingu Olza. Tak on się prezentuje. Jest tutaj naprawdę dużo fajnych parceli, fajne miejsca. Polecam. Jest to kemping rodzinny. Przejdźmy sobie dalej, zobaczmy, jak ten kemping wygląda. Za chwilę Wam pokażę ciekawe miejsce, jeśli chodzi tutaj o plażę. Jest tutaj dużo ciekawych miejsc, jeśli chodzi o y, parcele, jeśli chodzi o namioty. Zobaczcie sobie sami. Naprawdę jest ciekawie. Tutaj tak prezentuje się ta plaża, jeśli chodzi o ten kemping. Polecam wszystkim. Zobaczcie. Jest naprawdę dużo miejsca. Tutaj akurat na tej plaży nie można chodzić z psami, nie można palić papierosów, innych używek. Tak więc zobaczcie sobie, bardzo ładnie to wygląda. Jezioro czyste, zadbane, kemping fajnie zacieniony. Można wypożyczyć tutaj ciekawe rzeczy jak słupa, czy to kajak, czy to łódkę. Przejdźmy sobie dalej. Jak widzicie, tutaj jest bardzo ładna plaża. Tak ona się prezentuje. Jest fajnie zrobiona, palmy. Zobaczcie, ile jest ludzi. I oczywiście dla najmłodszych atrakcje takie tutaj są. Bardzo ciekawe. Dmuchańce, nie dmuchańce, wszelkiego rodzaju karuzele. Tutaj idziemy sobie dalej. Smażalnia rybek. Oczywiście lody i wszelkiego rodzaju atrakcje.
Ciekawe miejsce, dużo atrakcji, ładnie to wszystko wygląda. Następny dmuchaniec dla dzieci. Już tutaj kieruję się w stronę, można powiedzieć, wyjścia, wyjazdu. Ten kemping jest naprawdę duży. Zobaczcie sami. Tam jest w oddali imprezownia. Można powiedzieć, tam się dzieje, tam naprawdę jest ostro. I idziemy dalej. Parcele są, niektóre są zacienione. Oczywiście, jeśli chodzi o parcele, w każdej parceli jest prąd. Jeśli chodzi o dostęp do wody, no to trzeba podejść kawałek, nie ma, na ani jednej parceli nie ma standardowych takich rzeczy jak woda, tylko prąd. Miejsce dosyć oblegane. Jak widzicie sami, bardzo ciekawe. Toalety zadbane, nie są jakoś na bardzo wysokim standardzie, można powiedzieć na średnim, ale polecam wszystkim. Tak się prezentuje. Jest i boisko. Można połapać też ryby. Tam w oddali jest ciekawych wiele miejsc. No i tutaj jest wjazd do kempingu. Nie będę już tam leciał, aby wam to pokazać. Tak on się prezentuje. Oczywiście można stawiać duży namiot, mały namiot. Można przyczepę i namiot. Można samochód na niektórych parcelach, a na niektórych parcelach jest tak zrobione, jak tutaj widzicie, że yy, rozbijacie namiot czy stawiacie przyczepę, ale samochody musicie zaparkować na parkingu. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o takie rzeczy jak cena prądu, nie płacimy tutaj, tylko płacimy sobie, tak jak my za namiot czteroosobowy, yy, przepraszam, sześcioosobowy, płacimy pięćdziesiąt złotych za namiot, dziewięć złotych za osobę, prąd w cenie, wody na parcelach brak, jak wcześniej wspomniałem. My mamy akurat blisko, bo mieszkamy w Orzeszu i powiem wam tak, że drodzy Państwo, pod względem bliskości kemping znajduje się za Raciborzem.
Blisko Czech, blisko granicy czeskiej. Już tutaj za chwilkę Państwu pokażę y, moją parcelę, jak ona wygląda. Dzisiaj jest naprawdę gorąco i jest naprawdę bardzo fajnie. Już Wam pokażę, gdzie moja miejscówka się znajduje. I tutaj właśnie idę sobie do mojej miejscóweczki. Tutaj idzie moja ekipa. Piękna. Córka, żona i wspaniałe moje pieski. Spacerek. Ja pokażę Wam za chwilkę namiot. Przejdę sobie z jednej strony. I jak wcześniej wspomniałem, parcele są zacienione. Dosyć fajnie to wygląda. Tu akurat pokażę Państwu. Wskakujemy sobie. Taki pomysł zrobiłem. Drzewo, hamak i samochód. To jest właśnie namiot, który polecam. To jest namiot sześcioosobowy. Tak on się prezentuje z Decathlonu i jestem bardzo zadowolony. Pierwszy sezon, jeśli chodzi o ten namiot. Ja Wam życzę, drodzy Państwo, wszystkiego dobrego. Jeśli macie pytania, dawajcie informacje w komentarzu. Pozdrawiam.